Propozycja ćwiczeń ogólnousprawniających dla dolnej części ciała. Również zaczynamy ćwiczenia od przyjęcia prawidłowej pozycji. Kąt dziewięćdziesiąt stopni między kolanem, udem a podudziem, stopy oparte, dosuwamy pośladki do oparcia, rośniemy do góry, lekko łopatki ściągnięte i cofamy delikatnie brodę. Pierwszym ćwiczeniem będzie marsz w miejscu. Krzyżujemy ręce na ramionach i maszerujemy sobie w miejscu trzydzieści sekund. Podnosimy raz prawą, raz lewą nogę. Drugim ćwiczeniem wysuwamy się lekko do przodu. Nogi przesuwamy troszkę stopy do przodu i wykonujemy sobie wspięcia na palce. Tak jest. Opuszczamy i podnosimy palce do góry. Robimy sobie taki ruch palce, pięty. Wykonujemy dziesięć wspięć na palce, dziesięć wspięć na pięty. Kolejnym ćwiczeniem będzie, usiądziemy sobie, będzie unoszenie naprzemiennie nogi i ręki do góry. Podnosimy do góry prawą rękę, lewą nogę i przenosimy ciężar ciała raz na lewy pośladek, raz na prawy. Robimy sobie po dziesięć piętnaście powtórzeń na każdą stronę. Kolejnym ćwiczeniem w tej pozycji będzie dotykanie łokciem do kolana. Naprzemiennie raz prawy łokieć do lewej, no, lewego kolana, raz druga strona. I również robimy dziesięć, piętnaście powtórzeń na każdą stronę. Kolejne ćwiczenie. Krzyżujemy ręce na klatce piersiowej, ustawiamy porządnie stopy, rośniemy do góry, pochylamy się lekko do przodu i wstajemy do góry. Hop. Robimy dziesięć razy wstawanie i siadanie. Powolutku, tak, wstajemy jeszcze raz. Hop. Pochylamy się do góry. Siadając pamiętamy o tym, żeby najpierw zdjąć się w biodrach i opuścić pośladki w dół. Powolutku. Yy, nie śpieszymy się nigdzie. dziesięć powtórzeń. Wstajemy. Hop. Dobrze. Kolejnym ćwiczeniem będą odwodzenia w biodrach. Stoimy ładnie przodem do krzesła, opieramy się o oparcie i wykonujemy ruchy odwodzenia w bok. Pamiętamy o tym, żeby brzuch był napięty, sylwetka skorygowana, cały czas utrzymujemy elongację i wykonujemy sobie dziesięć powtórzeń na prawą nogę. Pamiętamy, żeby nie wykonywać żadnych skłonów bocznych, tułów staramy się utrzymać w jednej pozycji. I lewa noga to samo. dziesięć powtórzeń.
Kolejne ćwiczenie to będą zgięcia. Unosimy sobie nogę do góry i opuszczamy. Hop. Pamiętamy o spokojnym oddechu, nie śpieszymy się nigdzie, ćwiczenia wykonujemy powolutku. dziesięć powtórzeń zgięcia, potem wykonujemy dziesięć zgięć lewą nogą. Ustawiamy się w kolejnym ćwiczeniu znowu przodem do krzesła ze skorygowaną pozycją. Wykonujemy wyprosty do tyłu. Pamiętamy o tym, żeby za bardzo się nie pochylać do przodu. Pracuje tylko, tylko noga. Tak jest. Sama noga, hop, dziesięć powtórzeń prawa noga, dziesięć powtórzeń lewa. Kolejnym ćwiczeniem będą, tak jak wcześniej w pozycji siedzącej, spięcia na palce i na pięty. Pracujemy sobie na palce i na pięty. Spokojnie wy pamiętamy o korekcji całego kręgosłupa i o napiętym, napiętym brzuchu. Kolejnym ćwiczeniem, które możemy wykonać w warunkach domowych, jest stanie na jednej nodze. Jeżeli mamy możliwość, dwa krzesełka ustawiamy, jeżeli nam to nie sprawia trudności, opieramy się o te krzesła, utrzymujemy pozycję dziesięć sekund. Jeżeli ktoś nie ma z tym problemów, może puścić się krzeseł, ewentualnie skrzyżować ramiona w górze, utrzymać nogę dziesięć sekund. Po pięć razy na każdą nogę spokojnie można wyko- wykonać do dziesięciu sekund. Tak, i ostatnim ćwiczeniem będzie utrzymanie pozycji złączonych, złączonego palucha z piętą, czyli złączamy noga lewa z przodu, prawa z tyłu. Yy, utrzymujemy tą pozycję, jeżeli jest trudność, to używamy krzeseł do podpierania się, jeżeli takiej potrzeby nie ma, utrzymujemy pozycję dwadzieścia sekund i potem zmieniamy, zmieniamy nogę, prawa do przodu, lewa z tyłu i znowu utrzymujemy pozycję około dwudziestu sekund. Dziękujemy.